Od środka mamy tutaj, wykosiłem. Jak widzieliście, jest dużo przemarznięć, bo był tutaj mróz w maju i zniszczył mi bardzo żywopłot. Dodatkowo mam tutaj kropelkowe nawadnianie. Ale u nas w Lubuskim jest taka susza totalna. Zobaczcie, jak wyglądają trawy. Trawnik. Wszystko schnie. I dużo dosadziłem. Tak jak na przykład tą. Uschła mi. trzysta drzew, trzysta sadzonek dosadziłem w listopadzie. I, i połowa z nich już jest nieżywa, nie? Także znowu będę musiał w tym listopadzie dosadzać tu. Tu mam jeden rząd od Oskara Pola. I mam z Oskarem na pół te chabry. Bardzo ładnie wyglądają. Zetnę je dopiero jak przekwitną, bo ładnie to wygląda. Idziemy teraz skosić z drugiej, ściąć żywopłot z drugiej strony. Tu mam jeden rząd, a tam w koło mam dwa, czyli czterysta pięćdziesiąt metrów razy dwa, jakieś dziewięćset metrów żywopłotu jest. Prawie kilometr żywopłotu, no łącznie z tym na tarasie będzie.
Jesteśmy teraz e, dwa dni później, jak e, posprzątałem te obcięte gałęzie. Opryskałem też na mszyce, bo było dużo tego dziadostwa. I wyplewiłem chwasty i dałem nawóz. Zaraz wam zrobię screena, jaki to jest nawóz. dziesięć kilogramów niecałe rozsypałem na, na te pół kilometra linii. No i tak to wygląda. Dodatkowo też e, przemroziło go w maju. Widzieliście na szorcie, pokazywałem w jedną noc w maju przemroziło, jeszcze do siebie dochodzi. I tak on wygląda przycięty. Podlewanie kropelkowe jest bardzo drogie przy takim żywopłocie długim. Dlatego wiercę tą studnię i nie mogę się dowiercić. Tu na razie w miarę jest ładny. Widzicie, dużo sadzonek poschło. Tu jest też w miarę. Tu jest taka strefa wyschnięta. Zobaczcie, ile ginie. One schną normalnie w oczach. Przy takim podlewaniu nawet. Tutaj jest w miarę ładne, nie? Plan jest taki, że ten żywopłot dojdzie do tych palików. Ta siatka zostanie w środku, żeby zwierzęta nie przechodziły i będzie taki square.
Taki jest plan. Gdzie tu siatka zostaje, żeby zwierzęta nie przechodziły. Dużo daje też ta włóknina na dole, zatrzymuje wilgoci, ale nie wszystko, zobaczcie. Do wymiany trzy. Tutaj reakcja łańcuchowa dwa, cztery, pięć. Lubuskie, jak zobaczycie na Google, to jest najgorsza strefa, jeżeli chodzi o suszę. Tu wszystko schnie. Widać po trawniku, zobaczcie, co się dzieje. Nie jest zielony, tylko jest brązowy się robi. Dużo jest przemarzniętych. Ten umiera. Te już umarły. W listopadzie dosadzę znowu sadzonki. Podejrzewam, gdyby nie ta geowłóknina na ziemi i te liście, on by już cały usechł, mimo podlewania. To zobaczcie, też umierają dwa. To jest po prostu lubuskie. Nie wiem, czy dlatego, że te samoloty latają z Berlina do Warszawy i, i z Dubaju też nad nami. I nie mamy, nie mamy tych chmur deszczowych. Tlenek srebra, tlenek aluminium. Zobaczcie, jaka tu jest reakcja umierająca łańcuchowa. Masakra jest. Dużo się ukorzeniło same i żyją dobrze. Ale te słabsze nie dały sobie rady. Tak jak z ludźmi. Tutaj też, zobaczcie. Tutaj narożnik ładny. Tutaj strasznie jest to te wymarznięte. Ale pisaliście, że odbije. To trochę już odbija, powiem wam. Tu ładny jest. Tutaj dużo przemarzło. Do wymiany jest kilka dziesiąt. Ten jest dead.
Tu szła jakaś taka fala mrozu, bo tam na początku, co nagrywaliśmy, nie było takiego przemarznięcia. Ale ten tu w pojedynczej linii strasznie przemarzł. Nie wiem, czy się odbił od tego zboża tutaj ten mróz, czy zakumulował się tutaj w tej linii, bo było zboże, nie mógł dalej pójść i tutaj zawirowywał i dużo przemarzło. Ten umiera, ten też. trzysta sadzonek posadziłem jesienią. Ładnie się przyjęły, liście były. Człowieku, przyszedł susza, już w kwietniu przestało padać. Kwiecień, maj, czerwiec, trzy miesiące bez deszczu, a to co popadało, to wyschło do rana. Także tak to wygląda. Jeszcze pokażę wam taras. Taras. Tutaj wygląda, można powiedzieć, w miarę ładnie. Też przemarzł tutaj. A tutaj widzicie, też w listopadzie posadziłem nowe sadzonki, bo to jest ściana e, zachodnia. Tu zachodzi słońce, nie wiem, czy wypala to, ale podlewam to i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć już umarło. Albo już umrze wkrótce. I znowu będę musiał w listopadzie dosadzić. Nie wiem, o co tu chodzi. One tu cały czas padają. Leję wodę, hektolitry. One padają. To było tak samo sadzone. Tu rząd, a to już jest druga wymiana. Nie wiem, o co tu chodzi. Ziemię wymieniałem, wszystko. One schną. A ten wygląda tak. To jest pięcioletni żywopłot. Opryskałem, bo mszyca się walnęła. Zobaczcie. To dziadostwo jest wszędzie. Niby piszą, że... Znaczy niby piszą. W Danii jak sadziliśmy te buki i dęby, to nigdy ich nie pryskaliśmy od mszycy. Nie wiem, czy tam jest po prostu inny klimat, czy, czy po prostu mszyce ich nie lubią tam, tamtych dębów i buków, grabiów. Pryskałem na mszycę, widać, że już ginie. Tu też się zrobiło takie przerzadzenie, ale myślę, że sobie poradzi. No i tutaj jest ładny też. Widzicie, mam wszędzie y, kropelkowe nawadnianie. Tu jest ładnie. Jestem tutaj z tarasu, z żywopłotu jestem, można powiedzieć, zadowolony. Oprócz tego zachodniej ściany, która schnie na potęgę. I te przemarzanie odbije, jak pisaliście, to będzie ok.
No tak to wygląda. Jeszcze mam gdzieś na dysku film z sadzenia żywopłotu, też wam kiedyś się zmontuję. A na razie chciałem wam pokazać, jak wygląda trzyletni żywopłot i pięcioletni w suszy lubuskiej. Jeżeli tak, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Do zobaczenia w kolejnym filmie z przygód Martina Flasha Gordona.